Witajcie w rozmowach logistyków. Nazywam się Piotr Skobało. Poprzez ten podcast chcę Wam pomóc szybciej i efektywniej budować biznes. Podcast nagrywamy dzięki sponsorom. Partnerami dzisiejszego odcinka są Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość Waszego biznesu. Postis, wiodący dostawca systemów Last Mile OS, oferujący rozwiązania do monitorowania i optymalizacji dostaw. Wybieraj z ponad 300 zintegrowanych firm kurierskich i obniżaj koszty przy jednoczesnym wzroście zadowolenia klienta. Czy jesteście gotowi na dawkę praktycznej wiedzy? Mam nadzieję, że tak, bo zaczynamy nowy odcinek. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Rozmów Logistyków. Jest ze mną Adam. Cześć, Adam.
Cześć Piotrek, cześć wszystkim.
Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie temat dotyczący motoryzacji, automotive, czyli jeden z takich bardziej zaawansowanych obszarów w logistyce. Natomiast, żeby trochę podkręcić, to bierzemy się za motoryzację chińską. I w dzisiejszym odcinku będziemy mówić o firmie BYD, czyli jest to skrót od Build Your Dreams, dosyć inspirująca nazwa, jak się rozszyfruje ten skrót. Firma, która ma ile? Ze 30 lat chyba? Adam zaraz chwilę o tym opowie.
O, już nawet trochę więcej, bo ja się dogrzebałem, wiesz co, do tych statystyk. Firma została założona w 1995, czyli już ma 30, tak naprawdę 2 lata, jak nagrywamy ten odcinek. I no, nie zaczynała od samego początku od produkcji samochodów.
No właśnie, czyli też droga od produkcji czego? Producenta baterii chyba, tak? Czy co, jakie tam te produkty były początkowe?
Dokładnie, zostało to na początku założone jako firma produkująca elektronikę i pierwsza seria produktów to były baterie do różnego rodzaju elektroniki, odtwarzaczy, sprzętu AGD, który miał też działać na baterie w Chinach. Także ścieżka, można powiedzieć, ciekawa. Przypomina się od razu, można powiedzieć, jako porównanie Samsung, który, nie wiem czy wiesz, ale jego pierwszym produktem jeszcze w XIX wieku był cukier. Także może od baterii do samochodów elektrycznych trochę bliżej niż Samsungowi od produktów spożywczych do lodówek i odtwarzaczy. Jednak BYD również przeszedł dosyć nietypową drogę.
No to widzisz, ja jako fanboy Samsunga to wiesz, mniejszy fanboy cukru, a większy fanboy Samsunga, to widzisz, to nawet to jest ciekawa informacja. Dobra, więc dlaczego sobie wzięliśmy ten akurat temat? No bo to jest któryś odcinek, który chcemy zrobić właśnie pod kątem analizy firmy, ale od strony logistyki, czyli właśnie od strony łańcucha dostaw. Także postaramy się trochę, albo przeanalizowaliśmy, postaramy się porozmawiać właśnie na ten temat, jak ta logistyka dzisiaj jest zbudowana. Trochę liczb. 4,3 miliona pojazdów elektrycznych w 2024, wzrost 41% do 2023, no czyli bardzo dynamiczny wzrost w tym sensie. Volkswagen pewnie by też chciał. W tym głównym driverem wzrostu jest eksport i tutaj wzrost o 71%. No, widzimy te samochody również coraz częściej na naszych ulicach europejskich. No i coraz częściej konkurują one z samochodami czy to japońskimi, czy niemieckimi, które tutaj w naszym regionie zwłaszcza są, że tak powiem, synonimem jakości.
No właśnie w dzisiejszych czasach już powstaje pytanie, czy tym synonimem jakości jest niemieckie BMW czy chińskie BYD. Rzeczywiście tych aut jest coraz więcej na polskich ulicach. Ja też widziałem ostatnio taką statystykę, która mówi, że wśród nowych samochodów, które sprzedawane są w Polsce, już ponad 10% to są auta chińskie. Oczywiście nie jest to tylko sam BYD, ale szereg marek, które z państwa środka są importowane, takie jak jeszcze Jaecoo i szereg innych, o których dzisiaj nie będziemy rozmawiać. Natomiast one rzeczywiście zdobywają ten rynek, zdobywają go zarówno poprzez cenę, ale też poprzez jakość, bo to już nie są tanie chińskie auta, tylko autentycznie produkty, które dorównują albo prześcigają w dzisiejszym świecie motoryzacyjnym produkty niemieckie. No, jak do tego doszło? No właśnie o tym trochę dzisiaj, jeżeli chodzi o ten poziom mastery, który osiągnęli w ramach łańcucha dostaw.
No to jakoś to tak, to nie mam zdania, bo jeszcze nie posiadałem takiego samochodu, więc tutaj się nie wypowiem. Jak słyszę od kolegów, którzy zajmują się finansowaniem flot na przykład, no to jeszcze firmy leasingowe nie wyceniają <laughs> tych samochodów jako jakościowe. Czyli raczej założenie jest takie, że ta wartość po, że tak powiem, paru latach tego samochodu raczej jest niska, stąd na przykład wysokie raty właśnie leasingów, no ale to nie o tym. Na razie ja jeszcze jestem fanem niemieckiej motoryzacji, jeżeli chodzi o tutaj prywatny użytek. Dobrze, idziemy jakby tak patrząc na kilka tych elementów, które dzisiaj widzimy od strony właśnie analizy łańcucha dostaw, jak firma jest zbudowana. Więc pierwszy filar to integracja pionowa. I w tym zakresie właśnie łańcuch dostaw BYD praktycznie w pełni jest przez nich kontrolowany, czyli od zdobycia nawet komponentu, bo i o tym tutaj za chwilę będziemy rozmawiać, aż oczywiście przez wszystkie etapy przetwarzania, potem montowania tych produktów, ale nawet, że tak powiem, własne środki transportu morskiego na przykład.
No, ja bym powiedział, Piotrek, nawet dalej, bo BYD inwestuje w złoża litu w Brazylii, wykupuje firmy wydobywcze albo przynajmniej udziały w tych firmach. Czyli tak naprawdę integracja pionowa, którą BYD osiągnęło, już jest od surowców ziem rzadkich aż po dostarczenie produktu na rynek docelowy. W tym aspekcie podobni są trochę do Intela, który również inwestuje w te surowce ziem rzadkich, które są krytyczne do wytworzenia mikrochipów, które produkują. BYD robi to samo w kontekście litu, który jest krytyczny do budowy baterii, które stanowią istotny element ich designu, ich pomysłu na produkt. Natomiast może jeszcze co słowo jedno o tym, dlaczego w ogóle auta chińskie to są w dużej mierze auta elektryczne, bo tutaj tak naprawdę nie mówimy o ekologii, ale o pomyśle na wyprodukowanie czegoś, co jest dużo prostsze niż auto spalinowe. Auta elektryczne mają około 40% mniej komponentów ruchomych niż auta spalinowe. I to jest kolejne uproszczenie, które takie firmy właśnie jak BYD osiągają i dzięki któremu ich łańcuch dostaw jest po prostu prostszy.
No to jest ciekawe, natomiast tak, żeby dać przykład z naszego podwórka, no ja miałem przyjemność przez parę lat zarządzać łańcuchem dostaw właśnie w grupie Cersanit, która również rękoma właściciela jest w ten sposób konsolidowana, czyli my byliśmy właścicielem kopalni. Może te ziemie były mniej rzadkie, bo to gliny, kaoliny, różne <laughs> tego typu rzeczy, z których potem robi się na przykład płytki. No natomiast ta wertykalność, ta integracja pionowa łańcucha dostaw kończyła się na tym, że nawet kupiliśmy operatora logistycznego i tą, że tak powiem, obsługę logistyczną w pewnym momencie, a poprzez wszystkie elementy również, więc w tym zakresie no to jest wiele firm, które też na naszym podwórku, które w ten sposób funkcjonują.
Tak, a jaki jest efekt? Wracając do samego BYD, dzięki tej integracji pionowej w 2021 roku, gdy świat miał kryzys z chipami, kiedy te łańcuchy dostaw były pozrywane, to BYD, mając wszystko wewnątrz, to dzięki temu tak naprawdę wciąż był w stanie produkować ogniwa do baterii, produkować chipy na swój własny użytek i nie był zależny od dostawców zewnętrznych. Miał tą przewagę, że kontrolował cały swój łańcuch dostaw i nawet w tym kryzysie utrzymywał ciągłość. Jest to kosztowna strategia, ale tak jak powiedziałeś, Piotrek, w wielu branżach się sprawdza. Daje naprawdę korzyści wtedy, kiedy inni cierpią.
No i jest to odpowiedź. Tak, a poza tym no jest to praktyczna odpowiedź na te wszystkie opowieści o tym, że są łańcuchy dostaw ryzykowne, pozrywane i tak dalej, te wszystkie czarne opowieści o czarnych łabędziach i tak dalej, i tak dalej. Jedni o tym mówią, a drudzy robią, że tak powiem, wprowadzają jakieś działania, które potem te ryzyka mitigują, więc w tym sensie no to tak należy na to patrzeć. Dobrze, filar drugi.
No, drugim filarem tej unikalności łańcucha dostaw BYD jest ich wewnętrzna logistyka i automatyzacja sieci. Tak naprawdę tutaj mówimy o tym, co BYD robi w kontekście wdrożeń systemów IT, automatyzacji magazynów, zarządzania w ogóle siecią fabryk i centrów dystrybucyjnych. Tutaj można powiedzieć, że BYD samo dla siebie tą logistykę automatyzuje. Zanim wejdziemy w głąb, zwróćcie uwagę, że BYD, o czym często się nie mówi, jest również producentem osprzętu magazynowego, między innymi wózków widłowych. I tutaj też starają się wejść na rynek europejski z tym produktem. Ostatnio widziałem, że szukali Business Development Managera ulokowanego w Polsce, który ma się zająć właśnie rynkiem europejskim.
No ciekawe, no bo to akurat ten sprzęt chiński no cenowo wyglądał w ostatnich latach interesująco. No, jeżeli, jak to mówią, ważna cena, nad jakością się pracuje. Tak, no w tym kontekście tej wewnętrznej logistyki, automatyzacji i tak dalej, no to generalnie no już jakby firma szuka skali, szuka efektu skali, czyli no, te zakłady produkcyjne, które są projektowane czy produkowane, no to mają targety, czy tam mają skalę taką, że co najmniej tam milion sztuk mają produkować w jednym miejscu. Więc w tym sensie no to już jest koncept taki, że tak powiem, szerszy. No natomiast z tej perspektywy również to wsparcie logistyczne i skalowalność i automatyzacja jest wpisana w pełni jakby w strategię organizacji.
Dokładnie. Idźmy dalej. Jeżeli chodzi o to, co jest nietypowe w logistyce BYD, to jest to, że BYD posiada już w tym momencie również własną flotę statków.
No i to tutaj jest bardzo ciekawy temat, bo ja jako, że tak powiem, zwolennik outsourcingu, albo inaczej, sceptyk własnych, że tak powiem, środków transportu, a to już tłumaczę, oczywiście wszystko należy sobie przeliczyć, ale myślę, że należy sobie udowodnić, że własna flota będzie bardziej optymalna niż outsourcing transportu i to w tą stronę powinno działać. Czyli w tą stronę jest ten business case przeważnie zbudowany i widocznie oni tak do tego doszli. Zakładam, że to taka droga ich doprowadziła do tego, że w pewnym momencie stwierdzili, że bardziej się opłaca zainwestować we własną flotę i to jeszcze taką dosyć, że tak powiem, strategiczną i dużą.
Wiesz co, to nie do końca jest moim zdaniem kwestia optymalizacji kosztowej, bo takie ruchy oczywiście mogą być wykonywane tylko przez dużych graczy z zupełnie innej kategorii produktowej, retailu i e-commerce'u. To można przytoczyć również przykłady Walmarta i Amazonu, który także zainwestował w swoje własne kontenerowce do tego, aby sprowadzać towary z Chin na rynek amerykański. Natomiast to moim zdaniem jest właśnie to podejście do logistyki jako części produktu i postawienia na strategiczny cel ciągłości dostaw. Czy to wychodzi taniej, czy to wychodzi drożej? No właśnie, trzeba wszystko policzyć. Niemniej tutaj chyba tym czynnikiem decydującym była chęć kontroli, czyli integracji pionowej jeszcze dalej, nie tylko w głąb łańcucha dostaw, ale w stronę klienta, w stronę rynków docelowych.
i wciągnięcie w swoją kontrolę każdego elementu, nie wystawiania się po prostu na ryzyko firm trzecich.
No tu wydaje się, że jakby głównym driverem była zmienność kosztów, no bo to, co się działo z cenami kontenerów w ostatnich latach, no to jest jakieś wariactwo, no to już tak to należy powiedzieć, czyli jakby budżetowanie tego typu jakby no elementu logistyki, jakim był transport morski, było no naprawdę bardzo trudne, a przy dużej skali, gdzie mówimy o kilku procentach, czy może nawet więcej, że tak powiem, wpływu kosztu, albo raczej procentu kosztu do obrotu firmy, no to jeżeli menadżer logistyki przychodził i mówił, no dobrze, to teraz transport będzie mnie kosztował nie 100 milionów, tylko 300 milionów, no to pewnie i można sobie wyobrazić sytuację, w której nawet droższe rozwiązanie, czyli patrz własna flota, nie mówię, że tak było akurat w tym konkretnym przypadku, bo nie znam tych business case'ów aż tak szczegółowo, natomiast tego typu rozwiązanie mogło być bardziej akceptowane przez organizację niż taka wariancja w tak istotnym elemencie P&L-a.
No, a ja jestem jednak na stanowisku, że to nie jest kwestia optymalizacji kosztów, tylko kwestia zapewnienia sobie tej ciągłości dostaw. Tak z perspektywy jeszcze liczb, no, patrząc zarządczo na organizację, słuchajcie, jeżeli logistyka w firmie kosztuje w zależności od kategorii i produktowej i typu działalności, czy mówimy o produkcji, czy mówimy o retailu, ale powiedzmy, że sama logistyka bez tej części produkcyjnej będzie kosztowała 3-8% od obrotu w firmach o bardziej rozdrobnionych kanałach dostaw, takich jak e-commerce, może te kilkanaście procent. No to tutaj się pojawia pytanie, nie? Czy chcemy optymalizować na tych 3 do 8% 10%, czyli 0,8% od naszego rachunku zysków i strat, czy tak jak w przypadku BYD powiedzieć sobie, no słuchajcie, no nie stać nas na to, żeby na logistyce oszczędzać, musimy zintegrować się pionowo po całości i być na rynku wtedy, kiedy innych nie ma, nie? No tutaj dłuższa, dłuższa dyskusja, ale myślę, że o tym może też kiedyś jeszcze porozmawiamy. Idźmy dalej z tym, co BYD ma w swoim portfolio jako nietypowe. Taki czwarty filar, jak ja na to patrzę, to jest geografia produkcji. BYD już nie produkuje tylko i wyłącznie w Chinach. Otworzył fabrykę w Tajlandii, Coraz więcej słychać też w mediach o tym, że wchodzi na Węgry.
No właśnie, z Europą.
Można powiedzieć, już tak kieruje się zasadą local for local, nie? Czyli produkcję tam, gdzie sprzedajesz.
No tak, zwłaszcza biorąc pod uwagę dużo rozmów o temacie ceł i to mam na myśli nie tylko, że tak powiem, rozmowy i tą wojnę celną między Stanami a Chinami, no natomiast no my również w Europie, albo raczej dojrzałe rynki, w których automotive stanowi istotną część PKB, patrz Niemcy, patrz Francja, no również patrzą na tą motoryzację chińską jako na zagrożenie. Jeżeli pewnie setki tysięcy, o ile nie miliony ludzi w zachodniej Europie pracują w branży automotive, no to można sobie wyobrazić, że tutaj rynek też będzie się chciał bronić i politycy też będą chcieli, że tak powiem, bronić przed coraz większym napływem właśnie tych samochodów. No a to w jakimś sensie przeskakuje się właśnie lokalizując produkcję w danym regionie.
Dokładnie, nie? Więc metod na dostosowanie się do prawa jest wiele. Jedna z nich no to jest wejście z produkcją tam, gdzie sprzedajemy i coraz więcej firm tak robi. BYD może w tym przypadku nie jest unikalne, ale na pewno jest to jedna z strategicznych decyzji, które podjęli na temat swojego łańcucha dostaw.
Okej, no to mamy jeszcze piąty element, czyli no, zamknięty obieg w organizacji, czyli od surowców aż po ich odzyskiwanie, czyli recykling. To już trochę mówiliśmy o tym, czyli z jednej strony inwestycje rzeczywiście złoża litu, czy pozyskiwanie, czy no przynajmniej jakiś tam część przez udział kontrola właśnie w tych strategicznych komponentach. No ale kończąc też na współpracy z firmami recyklingowymi, chociażby w Australii, gdzie no jakby domykamy pętlę, odzyskujemy części tych komponentów, zwłaszcza strategicznych. Więc w tym sensie no to też ta circular economy jest wpisana w strategię organizacji.
I to jest tak naprawdę nie tylko element ESG i dbania o środowisko. Ja już od paru lat powtarzam, że te inicjatywy środowiskowe, które rzeczywiście wchodzą w życie i mają wpływ na organizację, to są te, w których ekologia łączy się z ekonomią. W przypadku BYD widać to w szczególności, ponieważ ich inicjatywy na domknięcie tego łańcucha dostaw i osiągnięcie tej ekonomii obiegu zamkniętego mają rzeczywiście przełożenie na P&L. I to widać w ich rachunku zysków i strat, że mają niższe koszty komponentów niż konkurenci z rynku europejskiego czy amerykańskiego. Tak naprawdę podobną strukturę widać tylko w Skodzie z koncernu Volkswagena, bo Skoda też inwestuje mocno w wykorzystanie tworzyw z recyklingu do produkcji nowych aut. I tak naprawdę właśnie BYD, Skoda, ale także też z tego co pamiętam Toyota ma duży nacisk na ten obszar i w efekcie długofalowo również minimalizuje swoje koszty produkcji. Także tutaj mamy 5 filarów.
No właśnie, to spróbujmy z tych 5 filarów zrobić 5 protipów, takich, czyli jakiegoś takiego podsumowania i kierunku, w którym menadżerowie logistyki mogą lub powinni patrzeć, to zresztą nie tylko menadżerowie logistyki, ale również zarządy firm i ich właściciele. Więc pierwszy protip, no, integruj tam, gdzie potencjalnie boli najbardziej, czyli no, jeżeli komponenty są rzadkie lub stanowią istotny koszt w produkcie końcowym, no warto mieć wpływ na ich pozyskiwanie lub je kontrolować, lub całkowicie je, że tak powiem, wytwarzać i być niezależnym od dostawców.
Okej, protip drugi, który widać w historii BYD, to jest to, że warto projektować logistykę jako produkt, jako część całościowej strategii organizacji, a nie tylko patrzeć na to jak na funkcję silosową i mówić, ok, optymalizujemy tutaj koszty w obszarze logistyki i tniemy je do kości. Spójrzmy na to, jak ta logistyka i jej koszty wpływają na całość tego, co my dostarczamy na rynek.
Filar trzeci, czy protip właśnie trzeci, no to zapewnienie sobie przewagi transportowej, dystrybucyjnej. No i tutaj nie jest to protip na zasadzie kupujcie samochody, statki i inne środki transportu, ale analizujcie ten element i analizujcie go odważnie. Bo może być tak, że nawet, że tak powiem, średnio lekko wyższy koszt w jakimś okresie może zapewnić w długim okresie czasu stabilność biznesu i przewagę konkurencyjną, zwłaszcza matchując dwie rzeczy, czyli nie tylko sam koszt, ale również dostępność danych środków transportu i możliwość realizacji podstawowych zadań organizacji czyli właśnie przemieszczanie czy to komponentów, czy produktów gotowych.
Protip czwarty, który możemy Wam powiedzieć na podstawie analizy BYD, to jest bądź blisko klienta i nie osiągaj tego tylko i wyłącznie poprzez transport, poprzez skupienie się na tym takim operational excellence, o którym często w logistyce mówimy, ale na lokalizacji produkcji jak najbliżej rynków zbytu, bo to wpływa na czas dostaw, to pozwala na dostosowanie się do lokalnych regulacji, minimalizuje ryzyko geopolityczne. Także bądźmy tam z produkcją i dystrybucją, gdzie są nasi klienci.
No i domykaj pętlę, czyli patrz na całość tego łańcucha dostaw, zastanawiaj się, czy zastanawiajmy się, gdzie można odzyskać jakieś materiały, jak to zrobić, w jakim układzie organizacyjnym. I pamiętajmy o tym, że to nie jest tylko, że tak powiem, hasło, czy nie jest to tylko spełnianie jakichś takich celów właśnie ekologicznych, ale również może mieć to aspekt ekonomiczny lub nawet strategiczny, jeżeli chodzi o dostępność jakichś kluczowych dla nas komponentów.
I to tyle, jeżeli chodzi o BYD. Natomiast dla wszystkich naszych słuchaczy, którym bliskie są sercu analizy historii biznesowych i układu łańcucha dostaw, logistyki firm ciekawych, ja osobiście polecam jeszcze książkę, którą miałem ostatnio okazję przesłuchać, Apple in China: The Capture of the Greatest World Company, autorstwa Patryka McGuire'a. Tutaj smaczek. BYD również występuje w tej historii, a w którym momencie, żeby się tego dowiedzieć, będziecie musieli przeczytać bądź wysłuchać książkę.
No to nic, dziękujemy uprzejmie za to, że z nami jesteście i do kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.
Dziękuję, że byliście z nami. Jeżeli macie temat, o którym chcecie, abyśmy porozmawiali, to dajcie nam znać w komentarzu. Sprawdźcie także ofertę naszych sponsorów. Dla przypomnienia, partnerami dzisiejszego odcinka byli Magna Valor, firma doradcza oferująca usługi optymalizacji łańcucha dostaw i logistyki. Tworzymy rozwiązania redukujące koszty i efektywnie skalujące operacje. Budujemy wartość waszego biznesu. Postis, wiodący dostawca systemów Last Mile OS, oferujący rozwiązania do monitorowania i optymalizacji dostaw. Wybieraj z ponad 300 zintegrowanych firm kurierskich i obniżaj koszty przy jednoczesnym wzroście zadowolenia klienta. Do usłyszenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, aby subskrybować nasz kanał.